Obserwacyjny. Żołnierze obserwują przedpole. Jak Państwo mogą sami zauważyć, na przedpolu pojawiają się żołnierze niemieccy. Dowódca patrolu konnego składa meldunek dowódcy polskiego pododdziału o ruchach wojsk niemieckich. Wszyscy żołnierze, wiedząc, że wojska niemieckie mogą w każdej chwili pojawić się, obserwują teren. Proszę Państwa, pojawia się motocykl rozpoznawczy wojsk niemieckich. Zwiadowcy niemieccy wyposażeni są w miatacze ognia. Podpalają stogi siana, które mogą być ukryciem dla polskich żołnierzy. Dowódca wojsk polskich na pomoc posterunkowi obserwacyjnemu wysyła samochód rozpoznawczy, żeby pomógł naszym żołnierzom na posterunku obserwacyjnym. Wysyła również patrol konny. Polski samochód pancerny odpowiada ogniem. Jeden z żołnierzy z posterunku obserwacyjnego został ranny. Dowódca pododdziałów polskich wysyła sanitariuszki z sanitariuszami, aby udzielić pomocy rannemu. W tym czasie samochód pancerny i ułani próbują zatrzymać pododdziały niemieckie. Na przedpolu pojawia się coraz więcej Niemców. Niemcy podciągają moździerz, za chwilę rozpoczną ostrzał z moździerza. Podpalają stóg siana, aby utworzyć zasłonę dymną dla swoich pododdziałów. Trwa pojedynek moździerzy, moździerzy niemieckich i moździerzy polskich. Niemcy podciągają działko przeciwpancerne, doskonale ukryte.
Granat. Patrz, patrz. Nie. Tam.
Działko niemieckie rozpoczyna ogień. Trwa pojedynek strzelecki między wojskami niemieckimi a polskimi. Aby zatrzymać Niemców, dowódca pododdziałów polskich podejmuje decyzję o otwarciu ognia z moździerzy. Pluton moździerzy rozpoczyna ogień. Trwa opracowywanie komend do strzelania. Za chwilę moździerze otworzą ogień. Moździerze polskie otworzyły ogień. Niemcy zostali na chwilę zatrzymani. Jednak Niemcy nie rezygnują, podciągają transporter opancerzony. Na pomoc rusza polski transporter opancerzony. Trwa wymiana ognia. Wojska niemieckie zostały na chwilę zatrzymane. Jednak działo przeciwpancerne trafia polski samochód pancerny. Samochód się pali. Niemcy wzywają na pomoc swoją artylerię dalekosiężną, która z kilkunastu kilometrów rozpoczyna ostrzał polskich pozycji. Artyleria niemiecka prowadzi ogień.
Niemcy ściągają coraz to świeższe siły. Niemcy posuwają się naprzód. Pojawiają się coraz świeższe siły wojsk niemieckich. Jedne z oddziałów polskich próbują kontratakować. Jednak kontratakujący pododdział zostaje przygnieciony do ziemi. Niemcy rzucają granaty ręczne. Polacy zmuszeni są wycofa- do wycofania. Niemcy posuwają się naprzód. Dowódca wojsk... Niemcy są coraz bliżej. Polacy przygotowują się do walki na bagnety. Niemiecka artyleria prowadzi ogień. Sytuacja staje się tragiczna.
Jak w Metinie.
Niemcy ruszają do ataku. Dochodzi do walki na bagnety.
Ciężki karabin wpadł i w ogóle nic, to prawie zabili.
Jednak na przedpolu pojawia się transporter opancerzony.
To, to przejście wojsk dalej. W stronę Warszawy.
Jednak transporter opancerzony zostanie, zostaje trafiony. Polscy żołnierze sprawdzają, czy ktoś z obsługi transportera przeżył. Polscy żołnierze sprawdzają, czy ktoś z żołnierzy niemieckich jest jeszcze ranny lub stanowi zagrożenie, lub udaje rannego. Odrzucają broń od zabitych żołnierzy niemieckich. Do niewoli zostaje wzięta obsługa transportera opancerzonego.
Dobrze, ale on jest ciężki.
Mhm. Polskie oddziały zatrzymały nacierające wojska niemieckie, jednak wracają na pozycje wyjściowe. Muszą być w gotowości do odparcia kolejnych ataków.